Dzień dobry. Widzę, że ten temat jedności gdzieś jest dla Was ciekawy. No dzisiaj taki troszeczkę antyteza tematu jedności, mianowicie podziały. No i temat podziałów nie jest taki oczywisty w Piśmie Świętym, bo mamy generalnie rzecz biorąc skomplikowaną dosyć sytuację. Są podziały słuszne i są podziały grzeszne. No i oczywiście każdy z nas ma taką tendencję, żeby uważać, że te moje podziały to są te właśnie sprawiedliwe i właściwe i duchowe. No ale te podziały innych ludzi to są takie grzeszne i zepsute. No i oczywiście jest pewnym wyzwaniem i pewną dojrzałością umieć zweryfikować samego siebie właśnie w kontekście tych biblijnych dwóch perspektyw odnośnie podziałów. Więc zacznę może od tych podziałów właściwych. W pierwszym liście do Koryntian, 11 rozdział, 19 werset jest powiedziane. 18. Słyszę bowiem najpierw, że gdy się jako zbór schodzicie, powstają między wami podziały i po części temu wierzę. I to się ewidentnie nie podoba, że apostołowi Pawłowi, że są podziały pomiędzy Koryntianami. Ale w 19, zwróćcie uwagę, mówi, że jednak, no właśnie, jest druga strona. Druga strona jest taka. Zresztą muszą nawet być rozdwojenia między wami, aby wyszło na jaw, którzy wśród was są prawdziwymi chrześcijanami. Czyli nawet w kontekście zboru są pewne podziały i nawet w kontekście zboru wychodzi na jaw, że są pośród nas prawdziwi chrześcijanie i nieprawdziwi chrześcijanie. Czy to jest proste w takiej perspektywie jedność w zborze zachować? Nie jest. Ewidentnie, no co, no każdy z nas uważa, że jest tym prawdziwym chrześcijaninem. No, dziwne by było, żeby inaczej myślał. Kolejny taki fragment, który mówi o pewnych koniecznych podziałach. No, mamy na przykład Hebrajczyków, 13 rozdział. Jest mowa o Jezusie Chrystusie. Wyjdźmy więc do Niego poza obóz, znosząc pohańbienie Jego. No i to poza obóz tutaj literalnie chodzi prawdopodobnie poza tą społeczność tych Żydów niewierzących, z którymi oni chcieli zostać. No ale autor listu do Hebrajczyków mówi, no musicie wybrać swoją tożsamość chrześcijańską ponad tą swoją religijną tożsamość żydowską, która już jest tożsamością związaną z przepisami starego porządku, które odeszły, które nie są już tymi przepisami, które Bóg respektuje i honoruje. W związku z tym wybierzcie Chrystusa. Też wezwanie do zniszczenia pewnej jedności, można powiedzieć, albo odłączenia się. No i taki oczywisty już zupełnie przykład, objawienie świętego Jana, 18 rozdział, werset 4. I usłyszałem inny głos z nieba mówiący, wyjdźcie z niego, czyli z wielkiego Babilonu, ludu mój, abyście nie byli uczestnikami jego grzechów i aby was nie dotknęły plagi na niego spadające.
Tekst taki, bym powiedział, bardzo, bardzo używany, czasami nadużywany w kontekście właśnie różnych wezwań do tego, żeby tych plugawych, no i tutaj sobie możemy podstawić różne grupy, pozostawić. I oczywiście trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że ewidentnie ten tekst wskazuje, że są sytuacje, kiedy należy z Wielkiego Babilonu wyjść. Tylko właśnie pytanie, co jest tym Wielkim Babilonem? I pytanie jest, czy faktycznie każde wyjście jest wyjściem z Wielkiego Babilonu. No i dochodzimy do tematu, że niestety nie zawsze, nie każde takie wyjście jest wyjściem z Wielkiego Babilonu. Takiej fałszywej mądrości w liście Jakuba fragment. Czy jest między wami ktoś mądry i rozumny? Niech to pokaże przez dobre postępowanie uczynkami swymi nacechowanymi łagodnością i mądrością. Jeśli jednak gorzką zazdrość i kłótliwość macie w swoich sercach, to przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Bo gdzie jest zazdrość i kłótliwość, tam niepokój i wszelki zły czyn. Czyli niestety no musimy sobie uczciwie powiedzieć, że wśród chrześcijan też są ludzie kłótliwi, zazdrośni, wywołujący niepokój i wszelki zły czyn, którzy się przechwalają, kłamią wbrew prawdzie, mają gorzką zazdrość i kłótliwość w swoich sercach i niestety nie mają zbyt wiele wspólnego z dobrym postępowaniem nacechowanym łagodnością i mądrością. Jakbyśmy zerknęli do listów pastorskich apostoła Pawła, no to widzimy, że to jest problem, dlatego że po prostu są ludzie, którzy wywracają całe zbory i wywołują takie, można powiedzieć, właśnie zupełnie grzeszne, cielesne podziały. Na przykład jest mowa o zwodzicielach w 1 Tytusa 1:10, którym trzeba zatkać usta, gdyż oni całe domy wywracają, nauczając dla niegodziwego zysku, czego nie należy. Mamy w pierwszym Tymoteusza powiedziane o tym, że są ludzie, którzy wywołują spory, 1:4. Zajmują się właśnie rzeczami, które wywołują spory, nie służą dziełu zbawienia Bożego, które jest z wiary. I generalnie takim ludziom też ma się przeciwstawić apostoł Tymoteusz. Mamy też list trzeci i drugi Jana, które też są takimi małymi listami, które no gdzieś tam pewnie przeoczamy często, kiedy czytamy Biblię, albo czytamy sobie tak trochę z ciekawości, ale niekoniecznie jakby widząc, jaka jest w tym wszystkim No, po co one są? One są bardzo praktycznymi listami właśnie w kontekście jedności. I generalnie 9. werset drugiego listu Jana: kto się za daleko zapędza i nie trzyma się nauki Chrystusowej, nie ma Boga. Jeśli kto przychodzi do was i nie przynosi tej nauki, nie przyjmujcie go do domu i nie pozdrawiajcie. Natomiast w trzecim Jana, 9 rozdział, mamy przykład Diotrefesa, który lubi odgrywać wśród nich kierowniczą rolę i nie uznaje nas. Czyli zwróćcie uwagę, że mamy Diotrefesa, który lubi odgrywać kierowniczą rolę i apostoła Jana i pozostałych apostołów i prawdziwego Kościoła nie uznaje. Nie uznaje. I co? Złośliwymi słowy obmawia nas, nie zadowalając się tym, nie tylko sam nie przyjmuje braci, ale nawet zabrania to czynić tym, którzy chcą ich przyjąć i usuwa ich ze zboru. No popatrzcie. Poważna sprawa. Ja bym powiedział tak podsumowując tą całą sytuację podziałów, to jest naprawdę poważna sprawa. Znaczy z jednej strony są sytuacje ewidentnie, kiedy musimy wyjść. Są ewidentnie sytuacje, kiedy musimy kogoś usunąć, ale są ewidentnie sytuacje, kiedy ktoś usuwa i kiedy ktoś nadużywa, po prostu nadużywa Bożych zasad i to tak naprawdę czyni to z ciała, ze złości, z ambicji. Jest to wszystko wbrew Duchowi Bożemu. I dlatego myślę, Pan Jezus się modlił, że właśnie znamy to wszyscy, też tekst nadużywany, ale prawdziwy, ale ciągle mówiący prawdę, że Pan Jezus właśnie modlił się o nas, żebyśmy byli jedno, tak jak On z Ojcem są jedno. Jak jest Ojciec i Syn jedno, znają się, błogosławią, żyją dla siebie, uwielbiają siebie, kochają siebie. Jest to bardzo, bardzo trudny ideał jedności, ale jednocześnie jest to nasz ideał jedności. I myślę sobie, że właśnie dla mnie osobiście to jakby jest takim pewnym zmuszeniem mnie do tego, żeby rzeczywiście patrzeć na innych życzliwie, żeby starać się odkryć jedność raczej najpierw zawsze, założyć, że ona jest, niż że jej nie ma. Chyba że jej nie ma, no to wtedy jak jej nie ma, no to rzeczywiście to wtedy trzeba się jakoś odłączyć. Ale generalnie raczej zakładać tą jedność i druga rzecz, zakładać zrozumienie. Myślę, że też to jest czymś bardzo ważnym. My się często nie rozumiemy, bo mówimy trochę innymi językami. Nawet powiedzmy pobożność charyzmatyczna ma trochę inne słownictwo niż pobożność taka typowo baptystyczna. Są ludzie, którzy więcej zapożyczają z angielskiego, ludzie, którzy mniej zapożyczają z angielskiego. Zwroty nawet z Pisma Świętego, Biblia Brytyjska, Biblia Gdańska, jakieś nowe przekłady, one też trochę wchodzą w nasz język i Jakichś ulubionych nauczycieli mamy. No trzeba się wysłuchać w tym wszystkim. Jeśli się nie wysłuchamy, jeśli tak naprawdę nie potrafimy zrozumieć kogoś, kto trochę może innym językiem mówi niż ja, no to prawdopodobnie w tym wszystkim niestety może dojść do podziału. Życzę nam wszystkim mądrości, życzę nam wszystkim życzliwości, pragnienia błogosławienia innych ludzi i w tym wszystkim czujności. I niech nas Bóg błogosławi. Panie, bądź uwielbiony przez jedność Twojego Kościoła, przez mądrość, przez oddanie, przez życzliwość, ale również przez ostrożność i uwagę. I Panie, daj nam w tym wszystkim Twojej łaski, Twojego poznania. Z Bogiem i do zobaczenia.